Stąd 10% z małego oznacza bardzo małego.
Ale to syf.
Cześć kochani, dzisiaj chciałem sobie porozmawiać z Wami o najnowszych trendach ekologicznych, bo tak się składa, że przez wszystkie serwisy motoryzacyjne przeleciała się ostatnio taka wiadomość, że mniej więcej tysiące nowych aut trafią na złom. I one oczywiście na złom nie trafią, żeby nie było, ale faktycznie problem jest dosyć poważnie. Tutaj taka ciekawostka, rzeczywiście były takie auta, które fabrycznie nowe trafiały na złom. Przeważnie oczywiście chodziło o jakieś szkody transportowe typu przewrócony frachtowiec, ale na przykład taki samochód jak Lancia Thesis faktycznie po wycofaniu z oferty niesprzedane nówki sztuki trafiały na złomowiska. Ale wracając do tematu. 1 stycznia na terenie Unii Europejskiej zaczyna obowiązywać norma Euro 6D, a do tej pory obowiązywała Euro 6D Temp. Temp, czyli wiadomo czasowa. No i różnica jest taka, że producenci oczywiście musieli dostosować swoje portfolio do tej nowej normy, stąd właśnie jest taki nagły wysyp wszystkich pseudohybryd, jak je nazywam, czyli tych aut z generatorem rozrusznikiem, bo one po prostu dużo lepiej wypadają w testach właśnie, jeżeli chodzi o emisję spalin. Ale, jak powiedziałem, producenci mieli dosyć dużo czasu, żeby dostosować swoją ofertę do pełnego Euro 6 i to uczynili. Problem jest tylko taki, że przez koronawirusa od marca mieliśmy w całej Europie lockdown, potem oczywiście on został tak delikatnie odpuszczony, więc ta sprzedaż zaczęła wracać do normy, ale no jak widzicie dookoła znowu mamy powtórkę z rozrywki. I z ręką w nocniku zostali importerzy, którzy no nie zamawiają samochodów pod konkretnego klienta, jak to się robi na przykład w Volkswagenie czy w markach niemieckich, ale po prostu zamawiają konkretne partie w fabrykach. Zauważcie, że chociażby w takich markach azjatyckich, jak na przykład Kia czy Mitsubishi, są bardzo jasno określone poziomy wyposażenia i w salonie tak naprawdę nie możecie sobie dużo domówić, bo po prostu te możliwości konfiguracji na tym się kończą. Zamawiacie to, co jest, a u dealera dorzucą wam co najwyżej jakieś tam, nie wiem, dywaniki albo może inne radio. I teraz tak, jeżeli kontraktujecie sprzedaż, no to wiadomo, że zamawiacie te samochody z wyprzedzeniem, więc te samochody, które aktualnie stoją u dealerów, one były zamawiane jeszcze często przed początkiem bieżącego roku. No i teraz tak, jak wpadliśmy w marcowy lockdown, no to było wiadomo, że trzeba skorygować te plany, no ale Nikt nie wiedział, jak bardzo je trzeba skorygować. Poza tym odwołanie dużego zamówienia to nie jest taka prosta sprawa, bo trzeba zamówić stal, trzeba poinformować wszystkich poddostawców i tak dalej, i tak dalej. Stąd zamówienia na nowe samochody na rok 2020 były prognozowane na podstawie roku 2019, a w marcu złapał nas wszystkich za tyłki lockdown. I teraz jest gro aut, które zjechały do Europy, stoją na stokach, czyli na placach i nie zostały sprzedane. Nie byłoby w tym jeszcze większego problemu, bo jak powiedziałem, wszyscy liczyli na to, że po tym lockdownie marzec-maj będzie oddech, tak? Klienci znowu ruszą do salonów i te auta sprzedamy. Tak się stało, tyle że właśnie mamy drugi lockdown, no i jeżeli ktoś liczył na to, że sprzeda te auta do końca roku, no to się niestety przeliczył. I naprawdę w skali Europy samochodów, które stoją i mają normę Euro 6D temp, są tysiące, a od 1 stycznia nie będzie ich można legalnie zarejestrować. Po prostu trzeba mieć Euro 6D pełne. Słowo temp oznacza, że samochód nie spełnia norm emisji spalin i nie może być zarejestrowany jako nowy. I oczywiście w poszczególnych krajach doskonale zdają sobie sprawę z problemu, ale tutaj Unia Europejska, a ściślej Komisja Europejska zdaje się nieprzejednana, co prawdę mówiąc zupełnie mnie nie dziwi, bo ja apeluję, że jeżeli ktoś chce wiedzieć, co tak naprawdę dzieje się w motoryzacji, to trzeba patrzeć na nią przez pryzmat interesów poszczególnych branż i związków kapitałowych, nazwijmy to, i naprawdę w interesie Unii Europejskiej nie leży wcale to, żeby marki japońskie, jak na przykład Mitsubishi, czy koreańskie jak Kia, sprzedawały w Europie dużo samochodów, więc tutaj no, mnie przynajmniej nie dziwi to, że Komisja Europejska nie chce się ugiąć, bo jak powiedziałem, te marki europejskie przeważnie robią samochody pod konkretnego nabywcę. One są komponowane na podstawie zamówień, tak? Możecie sobie bardzo dużo dobrać. Natomiast te samochody, jak powiedziałem, azjatyckie są po prostu zamawiane w fabrykach z konkretnym wyposażeniem i takie potem sprzedawane. Więc problem polega na tym, że oczywiście jeżeli tych samochodów dużo zostanie, to dealerzy będą je musieli po prostu zarejestrować na siebie. A tutaj wchodzimy w potężne koszty, no bo wiadomo, że no cóż, samochód zarejestrowany musi zostać ubezpieczony. No i biorąc pod uwagę marże, które naprawdę w wielu firmach nie przekraczają nawet 5%, to to jest potężny cios dla przedsiębiorców. Oczywiście prawo unijne przewiduje taki obieg sytuacji, taki rozwój sytuacji, bo jest coś takiego jak ostatnia partia produkcyjna. I zgodnie z przepisami dotyczącymi tej ostatniej partii produkcyjnej, w roku, którym zaczynają obowiązywać te nowe przepisy, można sprzedać jeszcze właśnie tak zwaną ostatnią partię, czyli część pojazdów, która tej normy nowej nie spełnia. I tutaj znowu jest problem, bo ta konkretna część jest ściśle określona w przepisach i dotyczy maksymalnie 10% całości sprzedaży danej marki w roku poprzednim, a rok poprzedni, czyli aktualnie bieżący, był mega do dupy, bo mamy dwa lockdowny, więc ta sprzedaż całkowita była bardzo niewielka. Stąd 10% z małego oznacza bardzo małego. Więc faktycznie jest taki problem w skali Europy. Jak on zostanie rozwiązany, nie wiem. Natomiast jeżeli ktoś ma chrapkę na przykład właśnie na jakąś Kię, Mitsubishi, może Suzuki, chociaż akurat w Polsce myślę, że jest to mały problem, bo te auta w miarę szybko się sprzedają, to proponuję Wam poczekać do początku przyszłego roku i wtedy kupić auto z przeceny rocznika, bo one po prostu będą musiały zostać wyprzedane, bo każdy miesiąc przetrzymywania takiego samochodu przez dealera oznacza dla niego konkretne straty. Także taka ode mnie rada na najbliższą przyszłość. A skoro już tak jesteśmy przy tych ekologicznych tematach, to na przykład adac ma pomysł na to, jak pozbyć się z dróg starych samochodów i a przy okazji kierowców. Ja wiem oczywiście, że adac nie ma nic do gadania, jeżeli chodzi o Polskę, no ale przypominam, że pierwsze skrzypce w Unii Europejskiej grają jednak Niemcy, więc to, co się dzieje u naszych zachodnich sąsiadów, warto śledzić na bieżąco. I cóż takiego się dzieje? Otóż adac doszedł do wniosku, że Niemcy nie mają szans zrealizować swoich celów klimatycznych w oparciu wyłącznie o samochody elektryczne, no bo przecież z dnia na dzień, no niesamowite odkrycie, nie znikną auta zasilane benzyną. I policzono, że obecnie tylko 13,7% mieszkańców Niemiec, w sensie kierowców, korzysta z benzyny z domieszką biokomponentów, czyli tak zwane E10. Już wyjaśniam, że słowo 10, liczba 10 oznacza, że maksymalny udział biokomponentów, w tym przypadku bioetanolu, w paliwie to jest 10%. I adac policzył sobie, że żeby osiągnąć cele klimatyczne, najlepiej byłoby zmusić niemieckich kierowców do tego, żeby wszyscy tankowali E10, no ale jak widzicie, słabo to idzie i nie ma się czego dziwić, bo jak ktoś wlał sobie kiedyś biopaliwo albo biodiesla do starego samochodu, to doskonale wie, czym to grozi.
Więc jeżeli nie uda się kampania mająca zachęcić kierowców niemieckich do korzystania z E10, to adac apeluje o zmianę przepisów tak, żeby można było wprowadzić, uwaga, E20, czyli 20% domieszki bioetanolu do paliwa. I teraz dlaczego moim zdaniem to jest chytry plan? Oczywiście pomijając, że wyliczyli, że gdyby wszyscy w Europie jeździli na tych biopaliwach, w sensie paliwie z domieszką bioetanolu, to udałoby się aż o 8% zmniejszyć emisję CO2. Ale tak jak powiedziałem, ja jeździłem trochę na biopaliwach i jeżeli macie starszy samochód, gdzie na przykład nie ma jeszcze tekalanów, tylko są gumowe przewody paliwowe albo gumowe przelewy w dieselkach, to możecie być pewni, że 10% domieszka bioetanolu spowoduje rozpuszczenie tej gumy. Także w przypadku benzynowego silnika to jest naprawdę tak, jak zacznie wam ciec z każdego możliwego łączenia przewodu paliwowego, zwłaszcza w komorze silnika, to jest absolutnie genialny pomysł, bardzo popieram. Jakbym był strażakiem, ochotnikiem, miał płacone od godziny, to podpisywałbym się wszystkimi kończynami, żeby tylko to wprowadzić. Super. Kończąc, jeszcze jeden temat, troszkę to zajęło, ale niestety niemieccy ekolodzy kapnęli się, że hybrydy typu plug-in to ściema na resorach i można je sobie wsadzić w wydech. Otóż doszli do takich nowych badań, z których wynika, że no niesamowita sprawa, wszyscy, którzy kupują i sprzedają te hybrydy, to tak naprawdę chodzi im tylko o to, żeby jak najdłużej sprzedawać silniki benzynowe, bo klienci mają to w serdecznym poważaniu i używają tych samochodów dokładnie tak jak każdych innych, czyli po prostu mają możliwość naładowania ich z gniazdka, ale zupełnie z niej nie korzystają, więc jeżdżą paląc potężne ilości paliwa i tak w istocie jest. I na dowód tego Deutsche Umwelthilfe przytacza na przykład takie wyniki pomiarów z Autobilda, że Mercedes GLE 350e 4MATIC według producenta emituje średnio 28 gramów CO2 na kilometr, ale jak go nie będziecie ładować i jeździć nim tak normalnie jak autem benzynowym, to on wtedy emituje 221 gramów. Czyli przekracza normę o, uwaga, 689%. Przy okazji, tak już zupełnie od siebie, powiem wam, że ostatnio miałem chwilę sposobność pojeździć taką właśnie hybrydą bardzo renomowanej marki i powiem wam tak, na przejechanie nią 700 km potrzebowałem dwa razy zatankować ją do pełna i raz naładować z gniazdka. Przy czym po tą hybrydę pojechałem swoim starym dieslem którego zatankowałem 2 tygodnie wcześniej. Jeździłem nim przez te 2 tygodnie, pojechałem w jedną stronę, stał tam, czekał na mnie, aż oddam to auto testowe i wróciłem do domu. No i właśnie myślę chyba, że jutro albo może pojutrze będę musiał w końcu pojechać zatankować. Oczywiście nie powiem, co to było za auto testowe, żeby mnie nikt nie spalił na stosie, ale powiem tylko, że producent deklaruje mniej więcej 70 czy 80 km zasięgu na prądzie, a mi po 16 godzinach ładowania, podkreślam słowo 16 godzinach ładowania, udało się naładować tę baterię pod domem do pełna, co zapewniać ma zasięg według samochodu 65 km. Więc jeżeli wierzycie w to, że będziecie sobie mogli doładować auto elektryczne w domu przez noc, no to podkreślam, że ładowarka do tego samochodu, który ja akurat dostałem testowego, ma 6 amperów. No i jak powiedziałem, doładowanie przez noc jest oczywiście możliwe, pod warunkiem, że ta noc trwa 16 godzin. Więc no póki co dla mnie średnio się to wszystko broni, no bo ja oczywiście rozumiem, że w dużym mieście jest inaczej, można korzystać z tych szybkich ładowarek i w ogóle, no ale tych szybkich ładowarek nie ma tam, gdzie ja jadę, więc muszę pojechać specjalnie do tej ładowarki, a jeżdżenie do ładowarki po to, żeby zostawić przy niej samochód i pojechać tramwajem 2 przystanki dalej do pracy, no średnio mi odpowiada, także nie wiem, jak to będzie, ale zaczynam się zastanawiać, kiedy pola kempingowe się zaczną zamieniać w parkingi dla samochodów elektrycznych, bo po prostu, żeby naładować takiego elektryka, każdy musi mieć swoje gniazdko i musi to być gniazdko z konkretnym przyłączem. Więc o tym się rzadko mówi, ale tak w istocie jest. Tyle chciałem, żebyście wiedzieli. Ale przy okazji jest też światełko w tunelu i ono, uwaga, wychodzi od Mercedesa. Otóż rzecznik prasowy tej firmy w jednym z wywiadów dla niemieckiej prasy przyznał, że marka wycofuje się z wyścigu o stworzenie autonomicznego pojazdu, bo jak stwierdziła, nie biorą udziału w zawodach, których nie mogą już wygrać. No i tutaj oczywiście chodzi o to, że firma, która należy do Google'a, stworzyła już taksówki, które jeżdżą bodajże po Kalifornii i one już jeżdżą zgodnie z przepisami, w sensie zgodnie z lokalnym prawem, bez kierowcy. No i z jednej strony może szkoda, a z drugiej strony bardzo podoba mi się argumentacja. Otóż jak jeździliście na premiery nowych samochodów ostatnio, wy nie, ale ja tak, to tam przez wszystkie przypadki było odmieniane słowo system, że te nowe samochody to będzie część systemu, który będzie działać albo na zasadzie abonamentu, albo właśnie wynajmu krótkoterminowego, gdzie będziecie sobie mogli wynająć dany samochód, jaki akurat potrzebujecie, a potem oddać go komuś innemu. Natomiast przyszedł koronawirus i okazało się, że O tyle, że ludzie chcą mieć znowu własne samochody i co więcej, chcą sami je prowadzić. Naprawdę, oczywiście tak, ta cała elektronika jest świetną sprawą i mówię to z ręką na sercu. Jest świetną sprawą, dużo przyjemniej i dużo bezpieczniej jeździ się w trasach, ale jednak znów wracają do łask pierwotne instynkty, czyli po pierwsze samochód ma należeć do was, on ma dawać wam poczucie bezpieczeństwa, bo przyjemność z obcowania z samochodem nie polega na tym, że możecie sobie wynająć Mercedesa i pojechać nim na ślub, ale na tym, że jest to wasz Mercedes. I właśnie Mercedes to zauważył, doszedł do wniosku, że nie ma sensu spinać się o samochody autonomiczne, bo klienci i tak będą chcieli posiadać własnego Mercedesa i samodzielnie go prowadzić. I z tą optymistyczną myślą zostawiam Was dzisiaj. MotoPrawda w internecie. Trzymajcie się ciepło. Paweł Rygas.